Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA. No i co, słuchajcie, widzimy się z powrotem na Fifie. Dla Was mam bardzo dobre nagrody. Musimy sobie odebrać najpierw za, słuchajcie, trzecią ligę. Ostatnio nie miałem kiedy nagrywać, bo miałem bardzo dużo problemów. Ale trochę paczuszek będziemy mieli do otworzenia. I poza tym zaczęliśmy grać w FUT Champions i zaczęliśmy progresować. Więc zobaczymy tak naprawdę, co trafimy w pikach za FUT Champions. Ja nie przedłużam i to pierwsze poleciało. Bierzemy Solera. Miejmy nadzieję, że odda w drugim. A w drugim? No, w drugim też nie jest za ciekawie. No to tu niestety nie oddało. Ale mamy 11 paczek do otworzenia. Więc słuchajcie, może coś wypadnie, a tą paczkę wbiłem 45 punktów. I zobaczymy, zostawimy sobie ją na koniec. Jeżeli odcinek oczywiście Wam się spodoba, to możecie zostawić łapeczkę w górę. A ja co, nie przedłużam i lecimy z paczkami. W pierwszej paczce mamy Wiem, że nie jest źle. Jeszcze mamy tutaj duplikat Martineza. Ale że to jest niewymienne, to też będziemy zbierać na ikonę. Może coś ciekawego będzie. Tu trafiamy Taliskę. Też nie jest źle. O, do tego Nelson. No ale w porównaniu to do naszego składu to się nie umywa troszeczkę. Dobra, tu mamy paczkę chyba za 50 tysięcy, z tego co się nie mylę. Może coś ekrany. O! Ale tu już mamy, no, spoko ekrany. Mamy Pope'a. Ewentualnie w tym pierwszym wideo możecie dać mi znać, czy nie jest za głośno. Jak coś, to po prostu w następnym materiale ściszę. Tu mamy Dobra, bramkarz. Majdan. O, kolejny 8-4. No, nie wygląda to za ciekawie, tak bym powiedział. Mamy wymiennego Wele. Nowego. Wszyscy do piachu. I tak. Kolejny duży piłkarz. Nie oddaję, słuchajcie. O, ale mamy informa. To już jest plus, bo informy się przydadzą. Tego Acerbiego już trafiam chyba trzeci raz. Dobra, słuchajcie, co to tutaj? Nie będę się bawił tak naprawdę, bo też... No, ciebie zostawię na koniec. Tam musi być Ronaldo. Tam musi być Ronaldo na 100%. Ekrany. No chyba walkoutu nie zobaczymy. Co ja zrobiłem? Dobra, nieważne, słuchajcie. Wymiennych tych wziąłem i nie sprzedawałem. O, walkout. Chorwacja, SP. 30 tysięcy wpadło. Tak myślę. Jeszcze Gundogan do tego, więc no z wymiennych oddało. Tu jeszcze mamy. Ciebie nie potrzebuję. Dobra, kolejna paczka. 50 tysięcy też chyba około. Tu nic nie ma. Ona też. Takie karty nam są niepotrzebne. 7,5 już mamy, więc będzie jeszcze można zobaczyć paczkę spod bloku. O! Dobrego. Kurwa. A liczyłem, że będzie ktoś lepszy. Ale też nie mogę się obrazić, bo można powiedzieć, że mamy bramkarza. Akurat bramkarza na najwyższym poziomie nie mam. Więc no... Zawsze bardzo. No. Dobra, słuchajcie. Paczka chyba za stoka. Kolejny walkout. Bramkarz. No nie no. Co ty bramkarze? Fajne jest to, że oni są wymienni, nie? To będę mógł ich posprzedawać tak naprawdę i Może coś być warty. Nie no, coś jesteś warty. Dobra, powrzucam ich tutaj, później się pobawię z tym. Pozbieramy trochę. I słuchajcie, oczekiwana paczka. Dzisiaj może oczywiście będzie krótszy odcinek, bo nie powiem, że też dawno nie patrzyłem w kamerę. Ale co, otwieramy, patrzymy i Cristiano Ronaldo. To nie był Cristiano Ronaldo. No słuchajcie, no co, no. Nie jest nic ciekawego. Kurczę, zawiodłem się troszeczkę. Bo ja grałem, myślałem, że coś fajnego trafię. A tu lipa. A tu lipa. Tu też oczywiście nic nie ma. No i co, jeszcze na szybko tak wam pokażę. Tyle się zmieniło w klubie, że zrobiłem oczywiście Neymara, bo był mi potrzebny. Messi tak jak był, tak jest. Zrobiłem ikonę, słuchajcie, średnią i wyszło mi na dobre, bo jednak Cantona, no zagrał może już prawie 100 meczy, prawie 50 bramek strzelił, ale no oddaje. Jego podania oddają, dribbling oddają, strzały tak samo. Tak, i tu trafiłem na samym początku z podsumowania roku, trafiłem Insigne. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, mam nadzieję, że tak. Jak coś, to napiszcie w komentarzach, poprawcie mnie. I trafiłem Mertensa. Mertens jest może od 4 spotkań, ale już ma 3 bramki. Więc no też nie jest źle, tak powiem. Będę się starał zrobić dla was tą ikonę. Zresztą no, trafiłem takie karty, gdzie ciężko będzie mi te oceny podbijać. Plus jest taki, że właśnie mam te informy i nie będę musiał się bawić z nimi. Dobra, słuchajcie, to ja oczywiście dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się do następnego. Cześć!